To. Człowiek przyjechał z czasów, ale to na inny temat. To nie będzie tematem dzisiejszego filmu. A to pudełko. Mamy asa w rękawie. Proszę Państwa, asa w rękawie. Co to jest? Już Wam pokazuję. Nie wiem, czy sobie poradzę jedną ręką. Dobra. Dobra. Unboxing. As w rękawie, słuchajcie. Czy to będzie as w rękawie? To się okaże. Elemnt Ace. Wahoo. Mamy asa w rękawie. Pudełko przedstawia się w ten sposób. No. Zapieczętowane. Zapieczętowane. Oryginalnie. Dobra. To na razie tyle. Muszę wziąć i przejść do jakiegoś lepszego oświetlenia. As. Wahoo Ace. Tak zwany as. Dobra, to może natniemy i otworzymy to pudełko. Zobaczymy, co tam w środku będzie. Na stronie Amazona, bo na amazonie.pl kupiłem. Najtaniej mi to wyszło. Cena nie była mała, ale pisało kolor red tej ramki tutaj. Nie za bardzo, aczkolwiek zamówione mam etui silikonowe do tego. Jeśli będzie ramka czerwona, no to można dokupić dodatkowe ramki. Czarna, czerwona, niebieska, srebrna, nie wiem co tam jeszcze. Zobaczymy. Dobra, otwieram. Jestem ciekawy faktycznie, kurde, jak to wygląda urządzenie. Czekajcie, z tej strony. O kurde, no.
Każdy narzeka na wagę. I słuchajcie, jest kolor taki, jaki chciałem. Czyli ten. Ekstra, kurde. Nie, no jest, moim zdaniem, jest bardzo fajny, kurde. Wagowo 208 gram. Kurde, nie no, podoba mi się naprawdę. Fajny. Zobaczcie. As. No to mam asa w rękawie. Tak wygląda urządzenie. Folia tutaj jest. No, na pewno czekają mnie aktualizacje. No ale dobra, zobaczymy dalej, co jest w pudełku. Urządzenie odłożę. Fajne, podoba mi się naprawdę, kurde. Konkret nawigacja. Aluminiowy uchwyt. Ciężki nie jest. Konkretnie, naprawdę fajnie się prezentuje. Smycz. Kabel do ładowania USB-C. Papierologia, instrukcja. Jeszcze coś tutaj jest? Nie ma nic. I należy go później odpowiednio sparować z telefonem. Aplikacja do pobrania i można działać, więc tyle. Jeszcze raz sobie go kurde obejrzę. No jest kurde kawał, kawał naprawdę solidnej maszyny. Czujnik wiatru. Jak to się wpina w ogóle? No, leciutko poszło. Dobra. No dobrze, zrobimy pierwsze uruchomienie. Chyba tutaj się wciska ten klawisz. Długo. Nie wiem, czy jest naładowany. Coś tam się dzieje. I zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądało na początku. Dobra, uruchamia się. Pomału, bo pomału na początku. Pierwsza konfiguracja. Starting jest, rowerek jedzie. I zaraz zobaczymy. Dobra, no to teraz muszę zeskanować aplikację, więc tak czynię. Dobra, chyciło.
I otwieram. Teraz muszę pobrać w aplikację Wahoo. Nie ma Elementa teraz, tylko jest Wahoo. Więc pobieram. OK. Dobra, niech się ściągnie. A teraz tutaj mam chyba język angielski. English. Nie wiem, czy teraz... Nie, 94% jest dosyć naładowane, więc chyba teraz muszę wszystko zrobić przez aplikację. Zobaczymy. Mam nadzieję, że się nie pokłóci z elementem tej pierwszą aplikację, co mam do Wahoo jedyneczki. Aha, tutaj się zmienia języki, jak widać, tym klawiszem. Polskiego oczywiście nie ma. Zostawimy angielski. Chyba dalej, to chyba tutaj trzeba, nie wiem, ok. English, nie wiem, nie mam na razie pojęcia, jak to zrobić. Chyba trzeba wziąć wszystko, zeskanować, dobra. Pomału, wszystko pomału. Chyba się już zainstalowała aplikacja, albo jeszcze nie. Dobra, zadziało się to. Otwieram. Aha, i tu co? Trzeba zalogować się chyba Wahoo. Wahoo mam jakieś konto, ale kurde. Czy pamiętam teraz hasło? Chyba do tego samego, co jest z Elementa. Dobra, to próbujemy. Coś mi się tutaj udało zrobić, ale to musiałbym sparować chyba urządzenie. Element by computer. Pozwolić mamy. Aha, i znowu skanowanie. No i teraz chyba kurde mi się to nie... O! Dobra, udało się. Ace, mamy Ace'a w rękawie oczywiście. Please follow the system prompts to complete pairing with Elemnt. No i co? Szukamy i czekamy. Searching. Dobra. Połącz. Pozwól. Pozwól. Begin setup. Pozwól. O, żeż kurde. No, connect to Wi-Fi. Dobra. Ok. Teraz muszę hasło podać. Czekaj tak. Dobra.
Kontynuujemy. Pstryka fajnie. Kontynuuj. I teraz mamy instalowanie aktualizacji, więc nie będę Was truł. Niech się to wszystko pomału zrobi. No dobrze. Aktualizacje się powiodły, więc teraz wciskam kontynuuj i teraz ściągamy mapy. O co mnie tutaj pisze? Do you want to add a passcode? Aha, czyli czy chcemy kod jakiś? Nie wiem, czy chcę na razie. Mogę to może później zrobić nawet, jeśli trzeba będzie. Czyli na razie wcisnę, że nie. Are you sure? No, sure jestem, no. Do you want to add passcode? No. No, no. Do you want to add? Cholera jasna. No dobra, jest. Wpiszę sobie kod. Musiałem kod wklepać. Co tu jeszcze się dzieje? Komplet. No dobra. No, pierwsze rzeczy wykonane. Powiem wam, kurde licznik, no wygląda to dosyć ładnie. Mapy. Jeszcze tutaj, słuchajcie, no nie wiem, jak kłódka jest. Aha, mam odblokować. Można poprzesuwać mapki. Można zniżyć mapy. No muszę to wszystko uaktualnić jeszcze, także. No, także teraz będę się bawił, a następne rzeczy, słuchajcie, no to będę sobie już na rowerze omawiał. Tutaj mamy godzinę, temperatura 30 stopni, chyba podaję ją z internetu dane, bo w domu nie mam 30 stopni. 90% naładowania baterii i jest tutaj wskaźnik też dodatkowy. No to jest kilometry, kilometry łącznie chyba przejechane, to jest prędkość, godzina, ride chyba też czas, średnia. Można ręcznie przewijać i ustawiać sobie jeszcze inne rzeczy. Dobra, to byłoby na razie tyle.
Nie będę Was zanudzał nie wiadomo czym i niepotrzebnymi rzeczami. Historia właśnie. Czy nam się pobrało z tamtego konta? Jestem właśnie teraz ciekawy. Chyba nie. Chyba tutaj nic nie mam. This week. Nie, w tym this weeku nic nie jeździłem, ale tak, pojawiły się moje trasy, które przejechałem ostatnio. Czyli historia pobrała się z tamtego konta, które było na poprzedniej, czyli z Elementa Wahoo. Tak, już Wam pokazuję, z której aplikacji. Z aplikacji tej, która wygląda w ten sposób. To się pobrało, a tu mam teraz tą aplikację Device, czy to jest pobrane wszystko. Jakieś plany tu są, kurczę, słuchajcie, no tu trzeba będzie wszystko się pobawić tymi rzeczami, a nie chcę Was tutaj naprawdę wziąć i zanudzać. Muszę to sam przejrzeć, o co w tym wszystkim chodzi. Dobra, ale w każdym bądź razie tak. I urządzenie dla mnie nie ma żadnej tragedii odnośnie wagi, wyglądu. Wygląda, prezentuje się przefajnie, naprawdę. Są klawisze, przyciski odpowiednio do tego, aby użyć ich odpowiednio też. Tutaj mamy przywijanie, czyli można sobie wziąć i więcej danych zobaczyć, albo po prostu mniej. Tak samo jak było w Wahoo tamtym, poprzednim. Tutaj mamy możliwość sparowania naszych sensorów. Tu mamy aktualne mapy, które żeśmy mieli wgrane. A tutaj mamy jeszcze, tak jak widać, profile, czyli jeżdżenie i albo chyba tutaj jest ustawione na zewnątrz, a tutaj w środku na trenażerze. Dobra, zobaczymy się, słuchajcie, w plenerze. To byłoby na razie tyle. Wahoo Ace jest fajny. Nie narzekajcie na tą wagę. Słuchajcie, nie jesteśmy wszyscy aero i każdy kupuje licznik po to, po co mu jest potrzebny. Także ja jestem zadowolony z wyglądu na pierwszy rzut oka, a jak się będzie spisywał, to się wszystko okaże. Dzięki bardzo.
W kolejnym odcinku będzie testowanie sprzęta. Cześć. Aha, jeszcze słuchajcie, no w nowej aplikacji no jest tutaj mnóstwo funkcji. Na przykład weźmiemy profile. No to zobaczcie, ile tego wyskoczyło. Masakrycznie dużo. I nie wiadomo, co do czego służy, więc naprawdę trzeba będzie się wziąć i porządnie do tego przyłożyć. No, muszę oczywiście wszystko sparować z Komootem, innymi aplikacjami, z których korzystam, ale to nie ma sensu Wam naprawdę pokazywać tych rzeczy. Jest tego dużo. Och. Ale urządzenie fajne.